Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu dużo radości płynącej ze spotkań w rodzinnym gronie. Niech Wasze domy przepełnia ciepło i nadzieja. Wierzymy, że ten szczególny czas pozwoli nam na chwilę wytchnienia i stanie się źródłem siły w podejmowaniu nowych wyzwań. Dziękujemy za mijający rok wytężonej służby i pracy. Niech wejście w nowy 2024 rok będzie kolejnym dobrym rozdziałem pełnym energii i entuzjazmu. Życzymy spokoju i poczucia bezpieczeństwa, mimo wszystkich przeciwności, z jakimi przyszło nam się mierzyć. Życzymy, aby udało się z sukcesem zrealizować wszelkie plany, zarówno osobiste, jak i zawodowe. Bądźmy dla siebie serdeczni i nie zapominajmy o potrzebujących.
Wesołych Świąt!